W ciągu minionej doby zarejestrowano dziewięć.
No bardzo się cieszymy. Od dnia dzisiejszego generalnie serdecznie witamy wszystkich klientów. Oczywiście z zachowaniem e, reżimu sanitarnego. E, Część stolików mamy wyłączonych, e, wszystkie są oznaczone, więc e, siadamy po prostu co drugi stolik. E, Konsumpcja już w tym momencie może być na miejscu, na sali, e, zarówno w ogródku, który, który mamy dostępny. Oczywiście e, przez, przejście jest przez salę, bo wszyscy pytają, jak tutaj do nas dotrzeć. E, więc w tej porze letniej zapraszamy też na ogródek. Zapraszamy też do rezerwacji imprez okolicznościowych, bo, bo to jest już też taki moment, kiedy te obostrzenia zeszły. E, no i zapraszamy do rezerwacji. A jeżeli chodzi o godziny, to w tym momencie e, to jest od godziny jedenastej do godziny siedemnastej, później już planujemy do osiemnastej e, w tygodniu, w weekendy też będzie to już troszeczkę dłużej, bo do godziny siedemnastej.
Co restauracja serwuje w tym najbliższym czasie dla swoich klientów, bo wiemy, że to menu jest dość szerokie.
E, tak, no całe nasze menu generalnie jest zawsze dostępne na naszej stronie internetowej w w w kropka starej kozy kropka p l, pisane ciągiem. E, i tam mamy dostępne e, codzienne menu, które się gdzieś tam zmienia. E, więc wszystko po prostu jest na stronie. Jest też również, również na naszym Facebooku, do którego również serdecznie zapraszamy, zarówno e, do, do gogli, do których też chę-, odsyłam. E, tam możecie Państwo oceniać, jak podobało się w naszym lokalu, jak podobało się jedzenie.
Jak przeżyliście ten okres zamknięcia, lockdownu? Serwować na wynos można było, ale jak wiemy, ten pierwszy okres na pewno był bardzo ciężki i gdzieś trudny, bo ludzie też się bali często, gdzieś pewnie ta sprzedaż na początku pewnie była ograniczona.
Znaczy to, jest, to było takie mega smutne, bo generalnie przez y, pół roku, dobre ponad pół roku, e, tutaj ta możliwość serwowania na miejscu była bardzo, bardzo ograniczona. Zablokowaliśmy się też, jeżeli chodzi o imprezy okolicznościowe. E, więc o, o gastronomii na dobrą sprawę mało się mówiło, e, w tym, w tym całym czasie. E, została nam ta opcja na wynos, no ale nikt na dobrą sprawę nie mówił, jak to wszystko ciężko wygląda, bo obroty spadły, zainteresowanie też mimo wszystko spadło. No więc to był taki trudny czas dla, dla wszystkich, którzy, y, borykają się z gastronomiami. No to na pewno każdy z nas to generalnie odczuł.
Koronawirusem.
Maciek, krótko czas.
My się cieszymy, że w końcu będziemy mogli gościć e, wszystkich tutaj u nas. E, jakoś przetrwaliśmy, mieliśmy też dowozy, więc nie było tak źle, nie musieliśmy ruszać od nowa. E, no i bardzo cieszymy się, że właśnie od dzisiaj e, będziemy gościć wszystkich.
Tak, dokładnie. Zapraszamy wszystkich serdecznie.
Tak, właśnie przed zamknięciem też e, był u nas Paolo i bardzo go pozdrawiamy serdecznie. E, mamy e, nowo, nowe ciasto na pizzę. E, odbyliśmy szkolenia, więc właśnie zachęcamy, żeby spróbować teraz naszego nowego ciasta.
No właśnie, tutaj jest tak zwane otwarcie jeszcze, można powiedzieć, jakby jeszcze raz na nowo, bo przyznam szczerze, dwa razy już tą nową pizzę jadłem i jest naprawdę bardzo smaczna.
Tak, dokładnie.
To, to nie jest żadna taka reklama, tylko obiektywna ocena, więc przez ten czas widzę, jakieś szkolenia były, przygotowania po to, aby być jeszcze lepszym, prawda?
Cieszymy się bardzo. Tak, tak, cały czas staramy się rozwijać i, i dalej będziemy tak robić.
Nie próżnowaliśmy.
Jak wiemy, nie tylko pizza jest u Was w ofercie, ale i makarony i inne rzeczy, tak więc nie tylko dla fanów pizzy się otwieracie.
Tak. Dokładnie. Pasty też mamy, na pewno też będziemy wprowadzać jakieś nowości. E, I też od jutra rusza nasza nowa karta win, więc e, będziemy mieć pyszne włoskie winka, e, więc wszystko będziemy dawać info na stronie. A w przyszłym tygodniu świętujemy nasze piąte urodziny, więc, więc też chcemy, żeby klienci świętowali razem z nami, więc zapraszamy.
Więc uchylcie rąbka tajemnicy, czy coś specjalnego z tej okazji będzie przygotowane?
Coś tam na pewno będziemy, <laughs> będzie, będzie.
Będzie. <laughs>
Będziemy wrzucać info na bieżąco, więc wszystko będzie na stronie.
Ale damy im.
Przykładnie.
Ciężko podgonić.
No nie było łatwo, wiadomo, to jak każdemu e, z tej branży, ale przetrwaliśmy, cieszymy się. E, Cieszymy się, że możemy w końcu Was dzisiaj gościć u nas w lokalu. E, Zapraszamy na e, zimne piwko, smacznego burgera, no i oczywiście e, dobrą zabawę. Bułki mamy od pana Urbańskiego z Galewic, e, mięso z firmy Marx, e, a warzywa kupujemy od pana Tomka na przykład, <laughs> którego pewnie każdy u nas zna.
Powiedz, w jakich godzinach jesteście otwarci, w jakie dni, jak to w weekendy będzie wyglądało, czy coś się zmienia?
Od wtorku do czwartku jesteśmy w godzinach czternasta dwudziesta pierwsza, w niedzielę podobnie, a w weekendy oczywiście dłużej. Będziemy serwować jedzenie do godziny dwudziestej drugiej, ale oczywiście przy piwku będzie można posiedzieć troszkę dłużej.
Jakie burgery się w tym okresie polecają, bo wiem, że były jakieś pieczary i tak zwane różne, różne y, kompozycje, więc co teraz przygotowujecie?
Tak jest. Co miesiąc staramy się mieć nowego burgera. E, Teraz mamy aktualnie o nazwie Pesto. E, I na niego oczywiście zapraszamy, ale też są takie standardy, które bardzo lubicie, więc bekon burger, ser burger, wszystko mamy świeże, czekamy. <laughs>